Hej, cześć, witajcie, ja jestem BAD DAD, a to jest odcinek na temat profilu Steam. Tak wiem, był koniec serii, ale minęło dosyć sporo czasu i głównie wracam do tego z tego powodu, że cały czas pojawiają się pytania. Pytania, na które myślałem, że dałem odpowiedź, ale wygląda na to, że wiele osób po prostu ignoruje. W sensie nie ogląda reszty filmów, a po prostu zadaje od razu pytanie i no cały czas po prostu wypisuje komentarze. W tej serii ja zacznę od tego, że chciałbym poprawić parę błędów w poprzednich filmach i zaprezentować Wam sposoby, na przykład właśnie, które w starych filmach nie były stosowane, lub chciałbym uaktualnić je, ponieważ na przykład stare metody już nie działają. I zaczniemy w sumie od prostej rzeczy, czyli jak przyciąć tło. Mam filmik na temat tego, jak przyciąć animowane tło, który jest tutaj, nie, to jest jak wrzucić, który jest tutaj i w którym prezentuję Wam sposób na przycięcie właśnie tych nowych animowanych teł, które jesteśmy w stanie zdobyć za punkty na Steamie. Ale jeszcze wróćmy do zwykłych teł, które nie są animowane. Myślałem, że z tym nie powinno było być problemu, ale no wygląda na to, że jest. Dobra, zacznijmy od tego, iż wejdźmy do Google. To jest nasz największy pomocnik, gdzie powinniśmy wpisać kluczowe słowa, żeby cokolwiek znaleźć, czyli wpisujemy Steam, background i cat, tak. Dane słowa, dane wyszukiwanie jest po prostu łatwe i to jest taki pierwszy link, który powinien nam pomóc przyciąć nasze tła. Jak wchodzimy, jak widzimy, tak, to jest stronka Steam Design, o której już wspominałem w poprzednich filmach. I ona polega na tym, że wrzucamy tutaj link do tła na Steam i następnie automatycznie sama stronka nam przycina nasze tła tak, żeby można było je wrzucić. Następnym krokiem jest wejście do naszego ekwipunku, do zakładki Steam, tam gdzie my posiadamy nasze tła. Trzeba wybrać jakieś tło, które nam się podoba. Jakiekolwiek chcecie, na przykład niech będzie to, i klikacie sprawdź w pełnym rozmiarze. Następnie po tym kopiujecie link do danego tła, wklejacie ten link w pasek z boku i tło się zmienia. Następnie jeszcze łatwiej klikacie po prostu download zip i stronka powinna pobrać Wam wszystkie te wycięte elementy Więc sprawdźmy to. Mamy pierwszy, czyli awatar. Jak widzimy, to jest ta przycięta część, co tutaj z uchem. Następnie pasek boczny, pasek środkowy. No i też jeżeli na przykład zamiast prac graficznych na Steamie, gabloty prac graficznych, wybraliście wyróżniona praca graficzna, to też jest wersja, gdzie wszystko jest jednym paskiem. No i tak właściwie to już tyle. Gdybyście chcieli wrzucić te paski już wycięte na swój profil, to zapraszam do mojego odcinka, czyli jak prawidłowo wrzucać pracę graficzną na Steam. Tam ja wszystko dokładnie tłumaczę, pokazuję, jak to zrobić. Tamten filmik jest aktualny. Link oczywiście macie i w opisie, i w podpowiedziach. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa.
In the cold of the night, when the nightmares are real, will you stand up for me? Will you look in my eyes and tell me?